Dla Sumienia Narodu z kwatery E Ł, czyli tak zwanej Łączki na warszawskich Powązkach, rozmawiamy z księdzem prałatem Romanem Kneblewskim. Proszę księdza, odbywa się tutaj trzeci etap ekshumacji, czyli wydobywania szczątków naszych bohaterów zamordowanych przez komunistów w okresie po drugiej wojnie światowej. No miejsce, można powiedzieć, szczególne, miejsce, można powiedzieć, święte. Jak ksiądz by skomentował te prace, które prowadzi tutaj zespół pod kierownictwem pana profesora Szwagrzyka?
Tak, jest to niezmiernie wzruszające i jest to jakiś balsam w serce po prostu, w serce polskie, że nareszcie ci nasi y, bohaterowie bestialsko pomordowani doczekają się godnego, chociaż no w tym wymiarze symbolicznym, ale godnego pochówku. No i wzruszające jest to też, że tylu wolontariuszy, młodych ludzi tutaj pracuje, zaangażowanych, którzy to robią z całego serca. Pan profesor Szwagrzyk też tu jest obecny i cały czas czuwa, dogląda tych prac. No to wszystko wzrusza po prostu. I no oby, oby tak dalej. Jest nadzieja, że doczekamy się wreszcie słusznej polskiej polityki historycznej, bo do tej pory utrzymywano nas w jakiejś pedagogice wstydu, mieliśmy się wstydzić za to, że, że jesteśmy w ogóle, że jesteśmy katolikami, że jesteśmy Polakami, ciągły taki mea culpizm, przepraszaliśmy tych, którzy nas mordowali za to, że nas mordowali nawet. No, czas z tym skończyć i to bardzo cieszy.
Mhm. Proszę księdza, zrobiliśmy tutaj już kilkakrotnie zbiórki pieniędzy na ekshumację, na identyfikację tych szczątków ludzkich, które tu są w tych dołach śmierci, bo to nie były groby, to były doły, do których wrzucano. Niektóre osoby z rodzin pomordowanych mówiły, że bardzo ich boli, że nie ma po prostu krzyża z pasją, że jedyny krzyż, może Darku pokaż ten krzyż na ścianie, to jest ta szpara, która jest stylizowana na, na krzyż, natomiast wewnątrz ani na zewnątrz innych elementów religijnych nie ma. Jak ksiądz to ocenia, no jako kapłan, jako, jako, jako duchowny?
No to nawet nie ma o czym mówić za bardzo. To jest oczywiste, że krzyż powinien być i to krzyż tak po katolicku, z pasją naszego Chrystusa Pana, tak? Oczywiście, no to jest... I ten krzyż się należy. Należy się tym po prostu yy, pochowanym tam, i należy się ich rodzinom, należy się katolickiej Polsce.
Mhm. Proszę księdza, czy, bo są takie tendencje, że przeciwstawia się zaangażowanie patriotyczne, zaangażowanie narodowe, czy jak inni mówią nacjonalistyczne wierze katolickiej. Czy, czy Ksiądz to wielokrotnie mówił, ale w tym miejscu może chcielibyśmy, żeby ksiądz to jeszcze raz powtórzył. Czy zaangażowania w sprawy narodowe są sprzeczne z naszym zaangażowaniem katolickim i życiem według dekalogu oraz, oraz wszystkich przykazań i starotestamentowych, i, i, i wynikających z Nowego Testamentu?
Absolutnie nie, przeciwnie. Jak zawsze to podkreślam, patriotyzm i nacjonalizm to są dwie bliźniacze cnoty, wzajemnie przenikające się i dopełniające. Właściwie w przypadku nas, Polaków, to dochodzi w gruncie rzeczy o to samo, tylko przeniesione akcenty są nieco. Patriotyzm, patriotyzm to jest cnota umiłowania swojej ojczyzny i tego wszystkiego, co ojczyste, a nacjonalizm to jest cnota umiłowania własnego narodu i tego wszystkiego, co narodowe, co nasze polskie w tym przypadku. No a w końcu, jeżeli, jeżeli chodzi o umiłowanie, jeżeli chodzi o miłość, no to jest to jak najbardziej po katolicku. Przecież, przecież miłość jest największą ze wszystkich cnót. Także powiem, powiem więcej. Obowiązkiem wręcz katolika jest być patriotą i nacjonalistą. Oczywiście nie mylić nacjonalizmu na miłość boską z nazizmem. Polscy nacjonaliści ginęli właśnie z rąk nazistów i komunistów.
I szowinistów, takich jak na przykład na Ukrainie.
Tak jest, tak jest. Tak jest, oczywiście, oczywiście, tak jest.
Szowiniści.
Ale polski nacjonalizm nie stawia narodu na pierwszym miejscu, tylko Pana Boga. To jest ważne, prawda?
Mhm.
Bo jeżeli ktoś absolutyzuje naród, stawia na pierwszym miejscu zupełnie, no to to jest chore.
Dochodzi do wypaczeń, do zbrodni.
Tak, oczy- oczywiście, że tak, ale nie, w polskim, w polskim nacjonalizmie zawsze na, na, w najwyższym miejscu był stawiany Pan Bóg. I tak też to formułuje ojciec doktryny polskiego nacjonalizmu, nasz wielki bo- przywódca, bohater, współtwórca niepodległej Polski, Roman Dmowski.
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę. Prosto z Łączki podczas trzeciego etapu prac ekshumacyjnych ksiądz Roman Kneblewski. Dziękuję bardzo, Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, z Panem Bogiem.